Cześć moi drodzy, witajcie. Dzisiaj wybieram się osobówką do Dublina. Jestem cała zapakowana, mam składane rowery z tyłu. Jadę do rejonu Malahide. Umówiłam się z koleżanką, która przyjeżdża z północnej Irlandii i ona bierze kampera. Będziemy we dwie w kamperze nocowały na miejscówce fajnej. Może zabiorę Was też na wycieczkę rowerową, na plażę, na zachód słońca, może jakiś zamek. Także mam nadzieję, że zostaniecie ze mną i obejrzycie dalej tego vloga i że Wam się spodoba. Także widzimy się później.
Dwie i pół godziny później dojechałam do Dublina. Jest troszeczkę chłodniej niż w Galway. I zaparkowałam na razie na takim dużym parkingu w Malahide. Przejdę się trochę, czekam na koleżankę, aż dojedzie. I wtedy pojedziemy na właściwą miejscówkę, yy, gdzie zostaniemy kamperem na noc. A tu Wam pokażę, jaki jest duży ten parking. Jest dla osobówek albo dla takich um, minivanów. Kamperem się raczej tu nie wjedzie. Są śmietniki, są toalety, no i centralnie przy wydmach i plaży. Jest naprawdę fajne miejsce. Więc tu właśnie stoję, tam są toalety, a tu jest wjazd. Bardzo duża przestrzeń. Tu za tymi wydmami jest plaża, a tam jest właśnie całe to miasteczko Malahide. I tam na marinie też są toalety i są serwisy i widziałam też ostatnim razem, że kampery tam stoją. Więc tam na pewno też można stanąć, tylko podejrzewam, że jest to płatny parking. Ogólnie tutaj ostatnim razem jak byliśmy, to widziałam z namiotami ludzie w tych wydmach między drzewami byli pochowani. Także nawet osobówką albo kamperem można gdzieś stanąć i też namiotem tu przy plaży się rozbić. A my będziemy nocowały tam po drugiej stronie miasteczka. Nie da się tędy wjechać vanem powyżej dwa przecinek dwa metry. Jest tam taki tunel, most, który służy do przejazdu pociągów, więc na pewno trasa Was będzie prowadziła Google Maps dookoła, nie przez same tutaj miasteczko. Ale osobówką jak najbardziej można przejechać. W Malahide zamku byłam kilka miesięcy temu. Zobaczę, czy mam jakieś tam wideo ponagrywane, to mogę wstawki zrobić. Jest szklarnia z motylami, co jest po prostu cudowne doświadczenie. Także polecam. Olbrzymi parking tam jest i kamperami można wjechać jak najbardziej. Więc jest bardzo, bardzo fajny teren do pospacerowania. Można cały dzień na spokojnie spędzić. No jest też tutaj obok w Swords zamek, na którym nie byłam i z chęcią bym się wybrała, więc zobaczymy, jakie będą humory i nastroje na zwiedzanie zamków. A na pewno coś Wam pokażę. No właśnie przyjechałam na miejsce. Tu sobie fajnie kamper stoi jeden. Tu stoi drugi kamper. Zaraz wyjdę i Wam to pokażę.
Tam właśnie byliśmy po drugiej stronie tych budowli. Jest cisza, spokój. Jest klub jachtowy, co Wam pokażę go teraz. Paulina zaraz powinna przyjechać do mnie. Jesteśmy dosłownie tu na wjeździe do tego e, Malahide Klub Yacht właśnie. Tak to wygląda. Jest przy głównej drodze, ale wieczorem to w ogóle nie ma ruchu. Jest cisza, spokój. Można ryby łowić. I ostatnio też widziałam e, kraby. Panowie łowili. Jeśli są jacyś fani, poło- fani połowów, to fajne miejsce. Tam są nasze kampery. Tu spójrzcie, jaki fajny domek ze Szczechy. No i tu idziemy do, Ma- do Malahide, do miasteczka, właśnie pod tym tunelem, o którym Wam mówiłam, że pociągi nad nim przejeżdżają i kamperem się tam nie przejedzie. Dobre lody Ginos. Już kiedyś tu jadłyśmy, więc polecam Malahide Ginos. Jest ta marina, którą Wam pokazywałam z obu stron. A tam jest ten duży parking, na którym wcześniej stałam. A z tyłu mariny tam w głębi jest parking z serwisami, tam można kamperem stanąć. Takie właśnie miasteczko.
We've been waiting for so long.
O, jak się biją.
We've been waiting for this time to begin.
No, ale złowiły coś.
We ain't getting any older. I kinda feel a little younger. Run away and embrace the day. The sun is out, won't go away. Feel the clouds on your shoulder. Touch the sky, feeling bolder. Going up, going out, going all the way. Going high, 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 high. Going up, going out, going all the way. Going high, high, high. Going all the way, going up. Going all the way, going up. Going all the way, going high, high, higher. Break the mold, then press repeat. Get 'em up, get 'em up on the edge of their seats. Set your aim a little higher. We're gonna go, gonna go, gonna go there. Going up, going out, going all the way. Going high, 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 high. Going up, going out, going all the way. Going high, high, higher. Going all the way, going up. Going all the way, going up. Going all the way, going high, high, higher.
We've been waiting for so long. We've been waiting for this time to begin. We ain't getting any older. I kinda feel a little younger.
Jak obiecałam, piękny zachód słońca.
Going up, going out, going all the way. Going high, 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 high. Going up, going out, going all the way. Going high, high, higher. Going all the way, going up. Going all the way, going up.
Mister Drone. Pokaż nam, jak latasz. <laughs> To Łukasz lata na takim lazy mode. <laughs> No. Mam nadzieję, że podobał Wam się zachód słońca. Zbieramy się już do kampera i będziemy powoli szli spać, bo jutro aktywny dzień. Jak do tej pory podoba Wam się to miejsce? Dojechały jeszcze dwa kampery na noc. Jestem w szoku, ponieważ jest środek tygodnia, a sporo kamperów. No ale wprawdzie to jest tam trzy kampery, jest Szkocja i Anglia, więc pewnie mają po prostu urlopy. Tam są nasze kampery. Byliśmy na zachodzie słońca. Także do zobaczenia rano. Wypijemy kawkę, zjemy śniadanko i będziemy ruszać, bo pogoda też ma być jutro ok. Także do jutra. Dzień dobry, moi drodzy. Mamy kolejny piękny poranek. Właśnie wstałam i będę robiła jogę. Pierwszy raz spałam w jakimś innym kamperze i muszę powiedzieć, że Pauli Heimer ma bardzo wygodne łóżko to nad kierownicą dalkową, więc się fajnie wyspałam. Trochę tutaj ruch się zrobił rano, bo wszyscy do pracy jadą, no to wiadomo jak to w tygodniu. No i tak wstałam, patrzę, słoneczko świeci. No i tak pomyślałam, że przyda mi się rozciąganie, więc rozłożyłam sobie matę, swój klocek do jogi i porobię trochę ćwiczeń. Później kawka, śniadanko. Jesteśmy gotowe do drogi. Także zabierzemy Was w fajne miejsce. Jakieś testy wypompowywania wody.
They're new. They're new recruits.
Ah,
So they're learning to take water out of, for argument's sake, not the hydrants, but taking the water and then supplying it somewhere else. That's all.
ah, nice.
But they're using two different forms of pump.
Are you local here, is it?
We're out of the training centre because they're brand new recruits.
Ah, fair enough.
They're, they're not operational yet.
Is that big thing, is that like a pump, is it?
The, that's like a little pump, and then the fire engine taking the water out of the water on! The rainbow.
These would be like standard fire engines, but they don't have the breathing apparatus on, they don't have the cutting equipment on. It's because we're using for a particular training.
It's like basic.
Basic, and the, the, the skill they're using only requires certain things. So it's carrying eighteen hundred litres of water. It carries, yeah, yeah.
So nearly two thousand. Okay.
So basically, depending on the type of hose you're using. So if you see, that's our biggest hose there.
That's the biggest one, yeah?
Yeah, and that carries, when that's fully ran out, each one of them would hold a hundred litres.
hundred liters.
But if you were pumping hard, you could empty your tank of two thousand litres in, in, in two in two to three minutes.
Okay. Got it.
Whereas if we use, you see the yellow hose that's coiled up, we would get maybe eight minutes out of that.
Yeah. Okay.
So that's what you have to decide on what you need the water for.
I see. So you're deciding which hose to use depend on how big the fire is, et cetera.
Fire is, yeah. So like if you think about it, if you're using a car fire, we would use that type of hose.
Yeah.
Do you know what I mean?
Yeah. And what engine is in the car?
Yeah, that's a good question. <laughs> um, yeah, they're big diesel engines in them.
<laughs> I'd imagine it must be big, right?
And basically, when this one's running, it's taking the power from the engine to get the water out of the out of the estuary. That's what it does, yeah.
Ah, got it.
So unfortunately, these fire engines are for training, so they wouldn't have all the gear that we would have if we were operations.
I see. And how many people can it fit inside?
So we take four in the back and two in the front.
Can I see?
Yeah, go on and open up.
<laughs>
So, see, we'd have four sit four sitting here, and then the driver and yeah, and the driver and the officer sitting there in the front.
Uh-huh. And that's for helmets, yeah. And you have like a cage here nearly.
Well, it's just for storing more equipment. This equipment under the seats. That's where all the breathing apparatus sets are.
Or at the back and two at front.
Yeah. You know, and that's the way.
Nice.
So that's the way it's crewed.
Nice.
Where are you from?
Well, I live in Galway, but I'm from Poland.
Yeah.
But I'm in Ireland like twenty years now, so.
And you've just come over for a few days.
Yeah, we just came to Malahide. Uh, my friend is from Northern Ireland. She's in Portadown. Um, so we just came for the night and yeah, we're gonna go cycling now and whatever.
Nice.
I just heard there's a concert tonight. That's why there's so many campers here.
Yeah. Yeah, the cars here.
<laughs>
Yeah, so there's concert tonight, tomorrow night.
Rowery rozłożone. Jesteśmy gotowe do drogi. A tam spójrzcie, właśnie strażacy robią testy, a tu żaglówki wypływają. Dużo się dzieje w tym Malahide. Fajne takie żaglówki jednoosobowe. Wiaterek jest delikatny, więc jest perfekt dzień na wypływanie. No dobra, zbieramy się na rowery.
Jesteśmy w Swords zamku. Był on odnowiony i otwarty dla publiki pierwszego lipca dwa tysiące piętnastego przez Fingal Rejon. Nadal są w nim konserwacje, wejście jest za darmo i w środku jest informacja turystyczna. Otwarty jest od poniedziałku do niedzieli od dziewiątej trzydzieści do szesnastej trzydzieści. I tak to wygląda. Dobrze, chodźmy do środka. My już rowery zaparkowałyśmy.
You can go into the chapel. And we also have a, um, there's two flights of stairs in the tower if you'd like to go up there, and you can do the walkways as well.
Lovely.
The walkways.
All around.
All around, yes, yes, you can have a look.
Lovely. Perfect. Weszłam teraz do tej kapliczki. Chciałam Wam co nieco o tym powiedzieć. Ten zamek w Swords jest położony w mieście Swords, jak mówiłam, w hrabstwie Dublin w Irlandii. I został on zbudowany na początku trzynastego wieku przez pierwszego arcybiskupa Dublina, Johna Comiana. Zamek pierwotnie pełnił funkcję obronną, a także służył em, jako rezydencja arcybiskupów e, przez wiele stuleci. Jego charakterystyczne cechy to na pewno imponujące mury obronne, które Wam już pokazałam, duża wieża strażnicza, na którą wchodziłyśmy. No i obecnie, tak jak wspomniałam na początku, był on częściowo odrestaurowany i udostępniony zwiedzającym za darmo. Dzięki temu możecie trochę poznać tej średniowiecznej historii regionu. Tu dostałam taką mapkę od pani w, w informacji turystycznej i Wam pokażę teraz mniej więcej, gdzie to jest zlokalizowane.
Spójrzcie na te piękne płytki. Część z nich jest z oryginalnego zamku. Więc y, ta kapliczka naprawdę robi wrażenie. Piękne drewniane sufity i te żyrandole. Jest cisza, echo się odbija. Piękne miejsce. Na pewno warto przyjść i odwiedzić, tym bardziej, że wejście jest bezpłatne.